Dzisiaj w godzinie z samorządem Piotr Przytocki, prezydent Krosna. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zacznijmy od tematu, który spędza ostatnio sen z powiek samorządowcom, czyli kwestię wzrostu cen, jeżeli chodzi o wywóz odpadów. Czy mieszkańcy Krosna odczują te wzrosty?
Odczują tak jak wszyscy mieszkańcy miast i gmin w Polsce. Podwyżki cen odpadów są nieuniknione niestety. Wynika to z różnych powodów, głównie z takich, że zostały zaostrzone przepisy ochrony środowiska, wzrasta opłata środowiskowa, którą trzeba zapłacić do Urzędu Marszałkowskiego. Dzisiaj jest to 120 bodaj 7 zł, a od nowego roku 270 zł od tony oczywiście odpadów. Szaleją ceny, jeśli chodzi o odbiór odpadów zmieszanych, a przede wszystkim jeśli chodzi o odpady energetyczne, czyli te związane z pozyskaną frakcją nadsitową albo odpady energetyczne, które można przetworzyć na ciepło bądź prąd. Tutaj cena już przekracza 800 zł za tonę, a nie tak dawno jeszcze było 270. Więc tutaj jest straszny wzrost ceny. Trudno przewidzieć, jak to się skończy, dlatego że w 1 kwietnia wchodzą jeszcze bardziej restrykcyjne przepisy związane dla gospodarki odpadami.
Czy w związku z tymi wzrostami cen wywozu odpadów powróci taki temat, jeżeli chodzi o spalarnię w Krośnie?
No tak, dzisiaj kluczową sprawą jest, kto odbierze frakcję palną, czyli tą wysegregowaną frakcję, która jest wysokoenergetyczna.
Były takie pomysły?
Nasza propozycja sprzed lat dotyczyłaby to był blok energetyczny opalany właśnie tym paliwem alternatywnym albo pre-RDF-em, jak niektórzy nazywają. Tutaj w Krośnie, w ciepłowni Łężańska, jest praktycznie za chwilę w 80% będzie produkować energię i cieplną, i elektryczną. Będzie to zielona energia, więc pozyskana z niekonwencjonalnych źródeł. Praktycznie ta znikoma ilość miału węglowego czy węgla jest tylko w tych szczytowych okresach, kiedy jest największy odbiór ciepła, czyli praktycznie czeka nas to chyba w zimie, jeśli zima będzie ostra. A więc ten blok energetyczny staje się jakby w tej chwili kluczową sprawą dla tego, żeby ustabilizować cenę odpadów w Krośnie i w 28 samorządach, gminach, które podpisały współporozumienie, jeśli chodzi o przetwarzanie i i pozyskiwanie odpadów. Więc to jest kluczowa sprawa, bo wtedy nie będziemy sprzedawać komuś, nie sprzedawać, to jest złe słowo, ale oddawać odpłatnie frakcję palną odbiorcy, który życzy sobie coraz wyższe pieniądze za to. Praktycznie jest niewiele możliwości spalenia tej frakcji. Oprócz cementowni są jeszcze oczywiście spalarnie odpadów, które jest znikoma ilość w Polsce. I tutaj nie popisał się rząd, jakby szacując możliwości spalania tego typu właśnie odpadu. Po prostu tych instalacji nie ma i stąd tak wysoka cena.
Przejdźmy teraz do inwestycji drogowych. Krosno otrzymało promesę na obwodnicę na tak zwaną drogę G. Na którym z odcinku?
Ja jeszcze bym wrócił może jeszcze do tego wątku bloku energetycznego, bo to tak nie można przejść suchą stopą przez ten temat, dlatego że my od wielu lat przygotowujemy się do tego projektu i tutaj badamy grunt, czy rzeczywiście to jest projekt realny i adekwatny do możliwości naszych. Mówię tutaj o dostarczaniu tej ilości odpadów, by ten projekt był rentowny. O to chodzi. Więc okazuje się, że po ostatnich analizach jesteśmy w stanie wybudować i przetwarzać 20 tysięcy ton odpadów, a więc w naszej ciepłowni można by było pozyskać dodatkowe źródło energii właśnie z tych odpadów, wyselekcjonowanych odpadów, które tylko nadają się do spalenia. W odpowiedni sposób oczywiście, spełniając wszelkie ostre wymogi ekologii. I to przedsięwzięcie jest w tej chwili na tapecie, że tak powiem, w Miejskim Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej przygotowywane i chcielibyśmy bardzo, aby ten projekt, który jest szacowany na ponad 70 milionów złotych, zyskał dotację Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w wysokości 50% tego kosztu, szacowanego kosztu tej inwestycji. Jeśli by wszystko powiodło się, jestem przekonany, że w przeciągu 2-3 lat mielibyśmy ustabilizowaną sytuację w gospodarce odpadami, tym bardziej, że w tej chwili trwają bardzo intensywne prace związane z modernizacją zakładu unieszkodliwiania odpadów. Tam prowadzona jest ogromna inwestycja za ponad 85 milionów złotych z dotacją prawie 52 milionów złotych Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Wszystko po to, żeby jak najlepiej przetwarzać odpady, jak najwięcej pozyskać do recyklingu tych odpadów, które nadają się do recyklingu, a te, które po prostu już nie można przetworzyć, żeby można było w odpowiednich warunkach spalić. Odpad, który podlega spaleniu, to nie jest odpad byle jaki. On musi spełniać określone kryteria kaloryczności i w związku z tym musi być odpowiednio przygotowany do spalenia. Stąd te nasze zabiegi. A oprócz tego cała instalacja będzie jeszcze wyposażona w przetwarzanie Biologiczne odpadów, bo to jest bardzo ważna sprawa, by też wypełnić wszystkie wymogi Unii Europejskiej i uzyskać te zakładane wskaźniki, które mówią o poziomach recyklingu. To nie mówimy tutaj o ilości, którą my pozyskamy, że tak powiem, z rynku do recyklingu, tylko ile przekażemy do przetwarzania, do recyklingu na zewnątrz. To się liczy, ten wskaźnik się liczy, nie to, co pozyskamy, tylko to, co przekażemy do przetworzenia. I to jest zupełnie inna sytuacja niż do tej pory.
Pamiętam, że budowa bloku energetycznego bardzo duże kontrowersje wzbudziło mieszkańców. Czy jakaś taka kampania informacyjna będzie prowadzona teraz?
Ona już była prowadzona. W zasadzie 2 lata temu odbyliśmy szereg spotkań, wizyt studyjnych w spalarniach i w Polsce, tutaj myślę o Krakowie, ale też myślę o Czechach, w Libercu, gdzie jest od co najmniej 15 lat taka spalarnia w centrum miasta i nikt z tego powodu nie rozdziera szat. Pokazaliśmy to mieszkańcom, żeby unaocznić, że możliwe jest prowadzenie w właściwy sposób procesu spalania tych wyselekcjonowanych odpadów w taki sposób, żeby była korzyść dla mieszkańców, a nie straty w postaci szkód ekologicznych.
Przejdźmy teraz właśnie do inwestycji drogowych. Krosno otrzymało promesę na obwodnicę na tak zwaną drogę G, na który z odcinków docelowo ma być przeznaczona.
To nie jest promesa, to jest dotacja. Ta dotacja ponad blisko 32 miliony złotych wpłynęła już do miasta i jesteśmy po rozstrzygnięciu przetargowym na odcinek między ulicą Zręcińską a ulicą Tysiąclecia. No, w celu wybudowania drugiej jezdni, drugiego jakby wiaduktu nad torami i rozwiązania problemów komunikacyjnych w rejonie skrzyżowań poprzez budowę skrzyżowań bezkolizyjnych w rejonie ulic Okulickiego i Marii Curie Skłodowskiej, jak też skrzyżowania z ulicą Tysiąclecia. Więc to są potężne zamiary, które będą realizowane na przestrzeni przyszłego roku.
Wiem, że to jest część takiego szerokiego projektu, jeżeli chodzi o ten rejon dróg.
No to jest domknięcie dużego przedsięwzięcia, które przed laty było już realizowane w Krośnie, a ten odcinek jakby został z powodu braku środków pominięty. Natomiast obserwujemy tam duże spiętrzanie ruchu, szczególnie w szczytach porannych i popołudniowych, więc jest to ostatni moment, żeby tam poczynić takie inwestycje, by rozładować sytuację, no po prostu te problemy komunikacyjne na tym odcinku.
Wiadomo, kiedy ruszą pierwsze prace już?
Już powinny ruszyć lada moment, w zasadzie w tym roku jeszcze te prace ziemne się rozpoczną, jako że budowa drugiej jezdni nie koliduje z istniejącą już jezdnią. Oczywiście będą momenty, kiedy będzie trzeba zmieniać organizację ruchu, ale o tym będziemy informować.
Jakie inne inwestycje drogowe są obecnie realizowane, ale już właśnie zakończone?
Mamy szereg działań remontowych na drogach w Krośnie, modernizacji chodników, traktów komunikacyjnych, jak chociażby ulica Naftowa, gdzie zakończyła się inwestycja związana z rozdziałem kanalizacji sanitarnej od kanalizacji deszczowej. Tam były ogromne utrudnienia cały rok, ale ta ulica już powoli wraca. Położoną część ulicy ma już nową nawierzchnię, w części jeszcze trwają prace, a więc tutaj do rejonu dworca autobusowego ta nawierzchnia powinna być do końca roku już ułożona. Podobnie jest z ulicą Ściegiennego, gdzie też te prace rozdziałowe kanalizacyjne były prowadzone, no ale ta ulica no, też doczekała się już nowej nawierzchni i oczywiście nowych chodników. No, czekają nas jeszcze remonty cząstkowe na ulicy Księdza Kojdera w Polance. Tam jest kiepska nawierzchnia. Mam nadzieję, że aura trochę pofolguje i nie będzie niskich temperatur i będziemy mogli zrealizować to przedsięwzięcie. Jesteśmy po przetargu na ulicę Dębową w Suchodole. Tutaj to przedsięwzięcie czekało kilka lat, ale przetarg wyszedł doskonale, więc postanowiliśmy go jakby zamknąć i tę inwestycję realizować ze swoich środków budżetowych. Kwota ponad 4 miliony złotych, więc dość pokaźna. Udało się bardzo oszczędnie zrealizować remont ulicy Debrza w Suchodole. To też za kwotę ponad 200 tysięcy, a nie miliona złotych, jak pierwotnie było planowane, więc tutaj te działania remontowe no, przysparzają nam poprawy jakości odcinków drogowych. Natomiast no, czeka ciągle ulica Polna. Na tę ulicę w tej chwili jest procedowany ZRID, a więc tak zwane pozwolenie na budowę w trybie specustawy. Z pierwszych tu informacji, bo chcemy pozyskać dotację z Podkarpackiego Funduszu Dróg Samorządowych na tę inwestycję. Z pierwszych informacji wynika, że jesteśmy na wstępnej liście do dofinansowania, natomiast musi ta lista podlegać akceptacji Rady Ministrów, więc będziemy czekać z utęsknieniem na początek roku, kiedy, mam nadzieję, taka decyzja zostanie powzięta. Wtedy będziemy mogli coś dalej robić z tą ulicą, no bo problemów tam nie brakuje, mieszkańcy zgłaszają je na zebraniach. Chcemy zaradzić jak najszybciej tym problemom.